Odkładanie na później niszczy cię szybciej niż stres w pracy, bo o ile stres potrafi minąć zaraz po wykonaniu zadania, to prokrastynacja z dnia na dzień odbiera ci poczucie sprawczości, rozbija twoją dyscyplinę i zamienia każdy ambitny plan w kolejne niespełnione marzenie, które gnije w twojej głowie. Każdy dzień, w którym odkładasz to, co naprawdę ważne, jest jak cegła dokładana do muru między tobą a życiem, którego pragniesz, i ten mur rośnie niepostrzeżenie, aż pewnego dnia uświadamiasz sobie, że odgradza cię od wszystkiego, co miało dla ciebie znaczenie. Dlatego przestań się oszukiwać, że jutro będzie lepsze, że będziesz miał więcej energii, więcej czasu czy mniej problemów, bo jutro będzie dokładnie takie samo jak dziś, jeśli nie zrobisz pierwszego kroku właśnie teraz. Wybierz jedną rzecz, którą odkładasz od tygodni, i zrób ją jako pierwszą zaraz po przebudzeniu, zanim dotkniesz telefonu i zanim wciągnie cię codzienny chaos, a poczujesz, jak wraca kontrola i motywacja do dalszego działania. Bo nie zabija cię ani stres, ani nadmiar obowiązków, zabija cię czekanie na idealny moment, który nigdy nie nadejdzie, a każdy dzień bez ruchu do przodu jest dniem straconym na zawsze.